Wspólna cecha kobiet według pani?
Wspólna cecha?
Tak.
Dobroć chyba, nie? I co tam? Wierność, bo teraz te, nie? No i tyle.
Ładne.
Czyli uroda.
Eleganckie, łatwowierne.
Zadumanie?
Zazdrość.
Wspólna cecha kobiet?
mhm. Mhm.
No chyba uczucie.
Jakie jesteśmy?
Nie wiem, to zależy od kobiety.
Wspólna cecha kobiet być elegancko, umalowaną, <laughs> zadbaną. To jest taka cecha. Każda kobieta dba o siebie, żeby jak najpiękniej wyglądała.
No, zarozumiałość.
Zazdrość na pewno. Może jakiś foch.
Wrażliwe są przede wszystkim kobiety, no. No kochane, no wspólne cechy jeszcze. No nie wiem, no ogólnie są fajne.
Jakie
Pracowitość. Mamy... Może systematyczność, uczciwość. Nie wiem co więcej, bardzo dużo mamy cech.
No dobre są, różne są takie, tak jak mężczyźni też, prawda. No.
Lubimy dbać o siebie, o, o swój wygląd po prostu. Mhm. No wie pani, to zależy od osobowości człowieka.
My się nie znamy, bo już my stare, stare baby.
Na przykład moja żona jest zazdrosna, bo ja kiedyś pracował, bo teraz jestem dziad, to przyjechałem z pracy, to mnie posądzała, że ja z inną kobietą spałem, bo miałem nocki. A ja spałem w kotłowni, bo byłem palaczem.